User joined your channel.
Nie wierzę, Orenos.
O kurwa, ale jaja.
Fajnie.
Na chuj cię tu przywiało.
Chcesz pożyczyć pieniądze, czy po co się
Słyszę po głosie, że Brutal będzie w formie.
A co po moim głosie? To już słychać?
Znaczy taki zrelaksowany.
No jak myślisz, dlaczego mogę być zrelaksowany?
Bo wiesz, że masz kolejnego brinka? Świadomie żałowałeś tego, że zniszczyłeś i wrócił do ciebie. Za obrazę Führera banujemy, czy nie?
Ty się, kurwa, banuj się w ryj. Orenos, wlazłeś tutaj, jesteś tutaj, czekaj, żeby cię nie skłamać.
To nie jest serwer BF.
33 minuty już chcesz kurwa drugą osobę zbanować. Weź, że się kurwa za siebie w końcu. Władza ci kurwa do głowy odbije.
<laughs>
Tak jak
Chociaż tu się możesz chwilę porządzić, kurwa. Na dobrą sprawę też cię mogę zbanować, bo za długo już siedzisz.
Nieprawda? Nieprawda.
Miesięczny limit kurwa wykorzystałem.
Nie tylko tu mogę się porządzić, mogę sobie na przykład poustawiać meble u siebie w pokoju i co, i kurwa mogę, no.
To idź kurwa ustawiać się, się pobaw kurwa w swojego Minecrafta, bo cię nie stać na oryginałkę, kurwa. Dobra, ja pierdolę, wystarczy mi Orenosa na dzisiaj, idę spać na razie.
Na razie. Kuba, zostań.
Nie, spierdalaj.
Kuba, zostań.
Nie, Orenos do pracy idę.
O czym będziesz śnił?
Przyjdź kiedyś w normalnych kurwa godzinach. To powyzywam cię dłużej.
Ty, ręka mnie boli, jakbym nie wiadomo co robił cały dzień.
Nie
Wyski do tego, triceps mnie boli, co ja odpierdalałem dzisiaj?
Triceps.
Tak, coś tam ja by wydarł.
Ty, Kamilek, weź tam umów 7-8 i ja kiedyś przyjadę do Wrocławia, kurwa.
Co? Co mam?
Pójdziemy na piwo.
Jakie 7-8?
No nie wiem, to sztuk, w sztukach liczę, no.
Ale czego 7-8?
No nie wiem, no kurwa, jakiś wszystko.
Ile żeś wypił? Wszystko.
Brutal?
Co? Delicje, no.
Jakie?
Malinowe.
Jakie kurde?
Dobrze, zgadłeś, a teraz czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. A te?
Dwie delicje, kurwa, otwierasz?
To są
No, a te?
Wiśniowe.
No.
Jeszcze raz otworzę i się zastanówcie, jakie to są.
No.
Pomarańczowe.
Dokładnie.
Pojebane to jest.
Widziałem w CS-ie, jak grają, grają i koleś wypierdalać za bramę raz na tej mapie to...
Daście.
No.
Proszę wyjechać stąd natychmiast.
Ale Zbysiu Stonoga jest spoko. Lubię tego pana.
To nie zjeb...
No nie zjebnie głowy.
Może nie mogę ludzi zapraszać.
Ale ma sławę.
Jak kto tam Kazika puszcza?
No.
Kądziu, mnie też masz nagranego?
Tak, to
To kurwa?
Zrób
Bo nie mogę ludzi zapraszać.
Myślisz, że się boję w dupę
No.
Jakiś hitman do kleja wbił i mu szmatę na głowę założył.
Jadłem cię w kolano.
Terabity.
Ja pierdzielę.
Kuba, jesteś piękniejszy teraz. Kurwa, rozciągniętą, kurwa.
Niezły ze mnie spiryt.
Kuba, widzisz, Kuba, dobrze, że te papierosy palisz.
Jak to wygląda?
Się zaciszysz.
Bo mogę.
Nie możesz.
<laughs> Co to za
Ktoś patelnią dostał w ryj.
To było
Do Dariata przyszła matka. Taki pusty dźwięk. Tu.
Ty co kiśniesz?
O kurwa.
Najlepsze zagranie meczu.
Ciekawe.
Dobrze.
Jak szmaty.
Jezus, z tej strony. Uwaga! Morfi! Oj, makaron, ale ty napierdalasz tam.
Cichutko.
Nikt mnie tak nie zgasił od dawna na tym.
Jak śmiecia jakiegoś, ty. Opluwam ci w twarz normalnie.
Urodzenia tego i wychowania wspólnie dziecka. Tak, to jest klucz, to jest droga. Droga to jest tak naprawdę edukacja, antykoncepcja, świadome podjęcie, wsparcie społeczne, nie kamieniowanie kobiet, które podejmują trudne decyzje.
I teraz tak będzie, że w tym tygodniu, w tym weekendzie jest wyniesienie, czyli to z Xerathem. Okej.
Ja pierdolę, jaki typ.
To była najlepsza akcja jego życia.
Kurwa, zabij dwóch typa i poszła połamać.
Opuścił ulta na mida, podjęła mi double killa Jinx nie z ulta i się podniecie, chuj to zrobił.
Julka, co oglądasz?
Którą masz minutę?
Którą masz?
26.
Co, a ja przez 8 godzin siedzę na krześle i napierdalam na klawiaturze numerycznej, wpisuję dokumenty na komp.
Lubisz komputer, no to chyba dobra robota, nie?
Ale kurwa, ile można klikać?
Kurwa, zachciało mi się na noc, nie? Wiesz, Brutal, co robię?
Walisz konia.
Serio?
Tak, na pewno bym się tym kurwa dziwił. Że tak.
Tak do Brutala jest. Tin to diament.
Co jeszcze raz, bo nie słyszę.
Tin diamenta ma.
Kto ma?
Diament!
Ale kto?
Tin.
Kto? Ksin?
Co?
Tin kurwa, a nie Xin.
Jaki kin?
O chuj ci chodzi, Greju?
No patrzę na waszą grę, mówię, że na diamenta grałeś na linii.
A Jean!
No, Jin, kurwa, z Sonikiem dla ciebie. Brutus, grasz?
Gram?
To akceptuj!
To akceptuję!
Jego.
Nie mam S.
Akceptuję!
No dobrze, chodź na górę.
Tam, bije.
Halo?
O Jezu. Halo.
Hej.
No grasz, kolego?
Podskoczył. Co on zrobił? Czemu mi nie zatwierdza? Przecież dobrze odpowiadam.
No tutaj nie ma skinów, samą postać.
No to jest postać oprócz skina, no ale no to każdy powinien ogarnąć, bo tylko jest jeden taki skin. Postać.
Rysujesz. Jakieś straszydło.
<laughs> Przestań, bo źle mi chodzi.
To jest Freddy Krueger.
Co ty kurwa narysowałeś? To Warwick może jest. Serio?
No to jest taki skin z taką babcią.
Wygląda jak jakieś upośledzone krzesło.
Ło, ale gacie zrobił.
Co to jest za słowiański przykuc?
Co ty kurwa rysujesz?
Narysował jakiegoś. Jeszcze mu bagietę dorysuj.
Francuz.
Nie ma takiej postaci w tej grze.
Co to jest? Co?
Nie no dobra.
Dobra.
A, dobra. Dobra, teraz ogarnąłem po tych ale jakiegoś...
Chodzi.
Co to jest? No co? Człowieka opona?
Panter.
Brutal, jestem u ciebie w niedzielę.
Nie.
Niki Piki Spirytus?
To pójdziemy na piwo.
Dobra.
A kiedy idziecie?
Niedziela i poniedziałek.
Mogę iść z wami?
Mhm.
To ja jestem supportem.
Ty supportem! Chłopie.
Co ty taki jesteś?
Co ty taki?
Grałem wczoraj supportem, byłem zajebistym supportem, chodzi. S plus dostałem. Nie wiem czemu.
Mać!
Wow.
Mój kot rozjebał szufladę, nie?
Dużego kota masz.
Człowiek roku.
Co to kurwa jest?
A może to cycki są te? A.
Balonik, kurwa. Baron? Nie Serio. I ta strzałka ma niby pomóc. Albo to jest dzida. Ej, pamiętacie tego typa, co żalił nam się, że go stalkuje? Teraz rozsiewa jakieś plotki, nie? Że tutaj dziewczyny, które dostają przyjaciela klanu, to one ze mną w ogóle śpią i dlatego jakieś tam zdjęcia wysyłają, nie? I one dlatego tutaj z nami siedzą. Brutal jest śmieciem, takim jak inni. Każdą dziewczynę na swoim TS-ie traktuje jak królową. Mm. Czemu mnie połknęłaś? Chciałem tripla zrobić! Na nie połykasz, jak mam full HP! A masz ulta? To czemu nie nakurwasz? Napierdalaj tamtym ultem, no na co czekasz? No nakurwiaj!
Ej, oni na Barona poszli, fuck, właśnie.
To kurwa, oni nie żyją, co ty, co? Co ty odkurwasz? Nie wierzę! Ty weź, wypierdol ten R z klawiatury. Dawaj. Pięknie. Tylko czemu go zabiłaś?
No bo...
Dostaje najwyższą rangę za podanie rozmiaru swojej miseczki i zaprasza ją od razu do siebie na kanały. Pojawiła się na TS-ie, dostała najwyższą rangę i została od razu przyjaciółką wszystkich klanowiczów po jednym dniu. <laughs> Jej opinia stała się ważniejsza, a osoba, która siedziała pół roku na TS-ie, nie miała nic do powiedzenia. W ogóle tego typa nie pamiętam.
Jak ona mi... Co? Muszę to zobaczyć na klipami.
Czemu ten gruby się jeszcze ruszał? Żołnierza zamroziło, a gruby się dalej poruszał. O co tu biega?
Grubemu cieplej.
Kurwa, no skąd wie... Kurwa ja!
Jakaś inna jeszcze.
O kurde.
Brutal.
Zmieńcie niki, bo mi reputacja spada.
Ale to ty mnie obraziłeś, no. Nie lubisz mnie.
No bo ja myślałem, że ty jesteś tym, że ty podszywasz się pod kolegę naszego.
Ale ja się nie podszywam, ja jestem taki.
No wierzę ci. Co to lak, to coś to...
Zaatakował aktor.
A, co ty?
Kim powiem?
Spokojnie,
Uspokój tego kamera. Coś tam rzuca.
Tu banka obok zobaczy jakiegoś psa, kurwa, zwaliło.
Masz może żelazo?
W co wygracie?
Co?
Co wy robicie?
Ja pierdolę.
No, Kamil właśnie...
Co? Jaka zoofilia? Ja mu odpierdala po prostu.
Starczy tylko rzucić hasło, to tam na tym TS-ie i wszystkich kurwa odbija.
Jak wam minął dzień? Przepraszam, dobra.
Wybornie.
Dopóki cię nie było, było zajebiście.
Cebulę miałem na rękach, włożyłem palce do oka i mi teraz szczypie!
Cebulak.
Cebulę? Jaśnie pani cebulę wpierdalał?
Brutal, musimy się spotkać.
No to spotkajmy się.
Kiedy?
Dzisiaj. No mieliśmy się spotkać.
No mieliśmy, no i co?
No i co?
No i się wyjechałeś na kolegów.
No ja się wyjechałem? <laughs> Ja czekałem, ja mówię, ja nie mogę dzisiaj się spotkać, bo idę z kumplami pić. A tu nic.
Co za znajomi, ty, to poszedłbyś z nami i się nie wystawili.
No was kurwa mówię.
Jezu, ta woda bije.
Woda cię bije?
No ta woda bije.
Musi być strasznie
To kwas może jest.
No.
To nie jest woda.
Biło mnie. Tarcza mi schodziła, jak na tym stałem.
Ja nie wiem, jak ty wodę masz w domu.
Krecel wody nie widział. Mój sensor wykazuje wpier... No wyjebał mi granatem w ryj! No nie!
Ja pierdolę. Ta gra jest taka gejowa, zrób wszystko, aby odeprzeć nieprzyjaciela.
A ty byś, Kuba, był w stanie zrobić wszystko, żeby odeprzeć nieprzyjaciela?
Nie wiem, czy chciałbym go odpierać. Oreno.
Orenos, kurwa.
Połączyłeś konto z Facebookiem, czy profilowe jest?
A ty gdzie się wybierasz? Zostawiłeś suba. Łapy w górę. Łapy w górę, zostaw komentarzyk i wtedy możemy się zrelaksować. Polecam inne filmy, przy których możemy się wychillować. Jeszcze nie zostawiłeś?